Okej, już jesteśmy prawie. Jesteśmy tu? A powinniśmy być tu. Chodźcie, za chwilę będziemy. Czekajcie na mnie, ej! Jadłem miód. Dobra. Trochę mamy tutaj bałagan, będziemy musieli to ogarnąć. <clears throat> Dobra. Mm. trzydzieści minut później. Okej, zbudowany szałas, chodźcie. Mm, może sobie upieczemy. Mm. Dobra, ja swoją włożyłam. Teraz tylko czekać.
O, ja też chcę.
Ty też? Dobra. Może pogramy w piłkę.
No dobrze, ja też bym chciał.
No, i ja też. Ja chciała. Dobra, pójdę po piłkę lepiej. Dobra, mam piłkę. Podaję do ciebie.
Oj, nie zauważyłam.
Ojej, sorry. Ej, co ciągle do mnie? <clears throat>
Czekaj.
Ej, jeszcze do mnie, hello, ja też tu jestem. Ojej, macie rację, lepiej do mnie nie podawać. Mm, mm. Mm. Ojej, ojej, ej.
Jestem trochę lepszym.
Ała! Co to miało być?
Ej, ja jestem trochę lepszym piłkarzem od was. Od was.
Szczera, las, szczera racja. Ha! I kto tu jest lepszym piłkarzem? No właśnie.
I kto?
I ja.
Nie.
Bo ja.
Nie. Bo nie obroniłaś tu.
Gdzie piłka? O, jeny, zgubiliśmy ją.
O, mam ją. Tu jest.
<clears throat> No dobra, to ja już ją schowam. Trochę mi się znudziła już ta zabawa.
Jak ona to trzyma?
Ojej, no odczepiła mi się. Dobra. Zjecie sobie coś?
Y, ja wiem to.
Ja też. To odkładam. Dobra, odłożę to.
A ja nie jestem głodny.
Truskawkowe.
Położę się. <laughs> Dzisiaj nowy rok.
No, wiem.
Przygotowałam specjalną mm, potrawę. Dobra? Pyszna, co nie?
No, pyszna.
Mm, delicje.
Już, już nie jestem głodna. Już nie jestem głodna.
Dobra, no to odłożę.
Może sobie pośpimy.
Nie
Dzisiaj sobie pęknąć. Ej, jak coś.
Dobra, to ja się też położę na razie przed Sylwestrem. dwadzieścia minut później. A, okej, odpoczęłam już do woli. A ty?
No. A ty jak?
Mm, ja też. Dobrze, sobie spałem. Mm.
A wiecie, o czym mi się śniło?
O czym?
Że, yy, że, że właśnie my byliśmy razem na obozie, obozie i no ale i tam spotkaliśmy smoka wielkiego.
Ja też miałam na obozie przecież. Ojej, musiał być straszny.
No, był straszny.
To jakiś horror.
No właśnie. Ja
No. Nie, nie, bo ty nie masz jakiego smoka.
zrobię.
E, dobra, to chcecie trochę miodu?
O, ja chcę. O, już mam napełniony brzuszek. Lepiej coś zostawię na później.
<laughs> Ja też. Na później. <laughs> Powiedzieliśmy to samo w tym samym czasie.
No.
<laughs> Idę pozrywać kwiaty. A, a ja idę sobie posiedzieć na drzewie.
No, a ja jeszcze sobie pośpię trochę.
Okej, idę sobie pozbierać kwiatki. O. Zebrałem, zebrałam.
Ej, dlaczego mnie obudziłaś?
Zobaczcie, jaki ładny bukiet.
Był taki ładny, piękny. A dlaczego mnie obudziłaś?
Sorry, trochę za głośno krzyczałam.
No, bo y,
Ała! Spadłem z drzewa. Ojej.
masz chorą nogę jakąś? Bym ci dała bandaż.
Nie, nie, ale mnie boli. Ojej.
No to musi ktoś cię...
Chyba się położę.
No i cię połóż i prześpij się.
No. Dobra, to ja zaniosę bukiet do naszych rzeczy.
A co teraz porobimy?
Sama nie wiem. Spojrzę na mapę.
Hmm.
Um, to może... Albo nie. To jest głupie. Um, jak jesteśmy na tym oczku, <laughs> to to nie daje nam nic do zabawy. Czaki, przeszłeś taką wielką drogę? Przecież drzewa są dopiero tutaj, na tym jasnym, zielonym.
No właśnie.
Jeny, ale ty se pochodziłeś? Ta, jeszcze spaść z drzewa i jeszcze tutaj dojść. O jeny, ty to na serio masz. To coś, to co nasz tata. Ech. A zobaczcie, jaką ja kupiłam naklejkę skauta.
Ładna.
Dla was też kupiłam. Za pierwszy obóz.
O, a dla kogo będzie która?
Dla ciebie jest ta, a dla ciebie ta.
O?
Dzięki. A to moja. <coughs> Ojej, chyba grypa mnie złapała. Ktoś chce was coś do picia?
Ja chcę.
O, wzięłam sobie truskawkowe.
A ja też. A dokładnie, a dokładnie malinowe.
Ty też chcesz coś do picia? Mogę. Yy, zostało chyba jeszcze jedno. O, jeny.
Tutaj położę, bo już nie chcę pić.
Yy, trzymaj. O, ja też już nie chcę. O, o jeny.
Hmm.
Mm.
Jaka jestem śpiąca.
Ja też. Chodźmy już lepiej spać.
Będę robić więcej. To nie jest złe.
No, rano.
Ua, ale był mój słodki sen.
A mój jeszcze słodszy. Mój był najsłodszy.
Bo śniło mi się o miodku.
Niestety, ale nie słyszałam fajerwerków. Trochę ominęły mnie. A was?
A mnie nie,
A mnie też.
bo...
Spałem jak zabity.
A ja się obudziłem, chyba mam do, dobre uszy.
Hm. Ja mam trochę w nim miodku. <laughs>
A ja jakoś nie.
Trochę miodku. To może jak już mówimy o miodzie,
No właśnie.
podróżało trochę miodzia, może zjemy trochę miodzia.
No dobra.
<laughs> Ale się rymuje.
Już nie jestem głodny. Głodna. Poprawię sobie.
Dobra, to wyniosę.
Hmm.
O, ja nie poleżę sobie, ja też.
A ja spojrzę na mapę.
Następne odcinki już nie.